Witam wszystkie media. Dziękuję, że przyjęliście nasze zaproszenie. Serdecznie witam na naszej konferencji pana posła Rzeczpospolitej, pana Marka Hoka, pana senatora Janusza Gromka, naszego przewodniczącego regionu województwa zachodniopomorskiego oraz marszałka Olgierda Geblewicza, panią prezydent Annę Mieczkowską, kandydatów, naszych kandydatów i kandydatki do powiatu oraz do miasta, naszych przyjaciół, znajomych, członków Platformy. Szanowni Państwo, to jak bardzo ważne są wybory samorządowe, to my, samorządowcy, nie musimy nikomu mówić i nikogo przekonywać, że bardzo chcielibyśmy, aby zwycięstwo siódmego kwietnia powtórzyło się z piętnastego października. Wreszcie możemy żyć w proeuropejskim kraju, w proeuropejskiej Polsce. Chcielibyśmy, aby nasze te najmniejsze samorządy, te gminne, powiatowe i te dotyczące, dotyczące miast również zaznały tego nowego, świeżego powiewu i bardzo liczymy na Państwa. Szanowni Państwo, Rada Powiatu podjęła uchwałę, a w dniu wczorajszym Zarząd Regionu również podjął uchwałę o kandydatach, ale w tym momencie chciałabym oddać głos panu przewodniczącemu Olgierdowi Geblewiczowi.
Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, ja bardzo się cieszę, że jestem dzisiaj tutaj z Wami w takim szczególnym momencie, bo co prawda pogoda na nie, nas nie rozpieszcza, chłodno i deszczowo, ale, ale w naszych sercach gorąco jesteśmy silni, zwarci, gotowi i uśmiechnięci w drodze do, do zwycięstwa siódmego kwietnia. Rzeczywiście tak się zdarzyło, że piętnastego października, kiedy obchodzę jak co roku swoje urodziny, w Polsce odbył się, odbyły się najważniejsze wybory po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Co do tego nie ma chyba nikt wątpliwości. I te wybory spowodowały, że dzięki gigantycznej determinacji naszych mieszkańców, osób młodych, kobiet, udało się coś, co wydawało się niemożliwe. Odsunięcie PiSu od władzy. Po ośmiu latach betonowania systemu, betonowania naszego państwa, po to, żeby już nigdy, jak chciał pan prezes Kaczyński, władzy nie oddać, udało się coś, w co tak niewielu wierzyło, a tak wielu tego chciało. Ale dzisiaj to, to dopiero pierwszy krok. Dzisiaj proces przejmowania władzy w Polsce, jak widzicie, jest bardzo, bardzo trudny. Proces odzyskiwania samorządów dla naszych mieszkańców to również wielkie dzieło, które będzie wymagało kolejnych miesięcy i lat ciężkiej pracy. Proces budowania naszej pozycji w Unii Europejskiej To również proces, który będzie trwał przez kolejne miesiące. Wreszcie odblokowywanie różnego rodzaju pułapek, które zastawił na nas rząd Prawa i Sprawiedliwości, będzie wymagało zwycięstwa w wyborach prezydenckich. Dlatego wybory siódmego kwietnia są tak ważne, żebyśmy mogli obronić samorząd przed Prawem i Sprawiedliwością i spowodować, żeby samorząd w całej Polsce sam się rządził. Wybory europejskie będą po to, żebyśmy odzyskali swoją w pełni siłę i moc oraz należny nam szacunek w Unii Europejskiej. A jak powiedziałem, wybory prezydenckie będą potrzebne do tego, żebyśmy mogli dobrze, spokojnie, w dialogu reformować nasze państwo. My jesteśmy po dyskusji na zarządzie krajowym, w jakiej formule będziemy szli w tych wyborach. Dyskutowaliśmy o tym, żeby ta formuła była jak najszersza. Niestety, jak Państwo wiecie, e, szanujemy zdanie naszych partnerów. Trzecia Droga zdecydowała się iść osobno. W związku z tym zdecydowaliśmy jako Zarząd Krajowy, że pójdziemy w takiej samej formule, która dała nam zwycięstwo piętnastego października. Idziemy jako Koalicja Obywatelska, idziemy jako silna drużyna, szukamy wszędzie przyjaciół po stronie demokratycznej, nigdzie wrogów. Szukamy przyszłych koalicjantów, natomiast mamy jednego przeciwnika, jest nim Prawo i Sprawiedliwość. Naszym celem jest to, żebyśmy odzyskali zdecydowaną większość sejmików w naszym kraju. A gdzieś z tyłu głowy czy w głębi serca marzy się to, żebyśmy odzyskali wszystkie sejmiki w naszym kraju, ale chcemy też wygrywać we wszystkich największych miastach w Polsce. Bardzo się cieszę, że jesteśmy w Kołobrzegu dzisiaj, bo to jest, no ja nie chcę powiedzieć, że nasza twierdza, nie, żeby nie, nie nawiązywać do historii Kołobrzega, który zawsze był twierdzą, ale też zawsze ten wiatr od morza powodował, że to była właśnie taka twierdza w dobrym tego słowa znaczeniu. Tutaj zawsze ludzie byli mm, otwarci na e, dialog, na inność, na różnice, otwarci na siebie nawzajem, przez to, że to było miasto, do którego przybywało zawsze bardzo dużo ludzi. Zarówno czasami na wypoczynek, a czasami po tym wypoczynku tak się zakochi-, za-, za-, zakochiwali, przepraszam, w Kołobrzegu, że tutaj zostawali. I to spowodowało, że to jest miasto tak różne, tak dynamiczne, ale przez to tak piękne. Ja głęboko wierzę w to, że dzisiaj z tą uśmiechniętą, fantastyczną drużyną, z Kacprem, którego miałem przed chwilą okazję poznać, Kacper Piątka, jeszcze raz.
Super. E, jesteśmy właśnie e, tutaj po to, żeby wygrać Kołobrzeg, wygrać Pomorze Zachodnie e, dla Kacpra, dla jego koleżanek, dla jego kolegów z przedszkola, dla naszych dzieciaków, bo chcemy naszej Polski właśnie uśmiechniętej, Polski w takiej, w której nasze dzieci będą mogły się fantastycznie rozwijać i wszystkie te bitwy, zarówno ta piętnastego października, którą stoczyliśmy, jak i ta siódmego kwietnia, która przed nami, po to, żeby nasze dzieci czuły się w naszym kraju dobrze i bezpiecznie, żeby to był dom z przyszłością dla nich. I mogę to tylko powiedzieć, że tutaj w Kołobrzegu mamy fantastyczną drużynę. Mamy silną panią prezydent, która, nie mam cienia wątpliwości, Aniu, wygra w pierwszej turze, bo udowodniła swoją bardzo, ale to bardzo ciężką, ja nawet czasami uważam, że tytaniczną pracą wygra, zasłużyła po prostu na to, żeby wygrać w pierwszej turze. Uwierzcie mi, nie będę mówił, o której rano dostaję es em esy od pani prezydent, która zaczyna już wtedy pracę, bo, bo nie ukrywam, nieraz mnie, nieraz mnie budziła, i, a z drugiej strony też powodowała pewne zawstydzenie, że ja jeszcze śpię, a w Kołobrzegu już się pracuje. To naprawdę jest coś, co na pewno docenią mieszkańcy. Niezależnie od tego, jakie barwy będą przyjmowali różni kontrkandydaci, którzy czasami, choć serce blisko PiSu, przyjmują różne, różne, przywdziewają różne skóry, to my to wszystko jasno na, naznaczymy. Znaczy będzie spór tych, którzy postoją po stronie demokratycznej, jasnej i popierają Annę Mieczkowską oraz wszyscy inni, którzy z-, współpracowali, co przewidywałem, przypomnę, pięć lat temu, współpra- bądź współpracują z PiSem. E, to musi być jasna i klarowna e, linia podziału. Wraz z Anią do wyborów idzie jej silna drużyna, która głęboko wierzy, że wygra Radę Miasta. Do powiatu jesteśmy przygotowani do tego, żeby nasza drużyna jak zawsze, niezawodnie, w trochę innym kształcie osobowym, tą trudną historię powiatowych relacji zostawiamy, zostawiamy gdzieś za sobą. Idziemy z odświeżoną, ale wciąż silną drużyną do wyborów powiatowych i też głęboko wierzę, że w powiecie będziemy współrządzili tak jak od wielu, wielu lat. Wreszcie na czele drużyny do sejmiku Anna Bańkowska, wicemarszałek i liderka Platformy w Kołobrzegu jako, jako jedynka i jako no, ta lokomotywa, która musi nie tylko ciągnąć tutaj w Kołobrzegu, ale i w całym tym okręgu numer trzy, który no, nie jest łatwy, bo, bo wiemy, że tu trzeba pracować od Kołobrzegu Po dalekie Choszczno, ale wiem, że Ania już nie raz ten szlak przemierzyła, odwiedzając wszystkie powiaty, a więc i, i Drawski, i Świdwiński, i właśnie Choszczeński oraz Wałecki. I jest tam popularnym i szanowanym samorządowcem. Trzymam kciuki za całą drużynę. Bardzo się cieszę, że dzisiaj, że dzisiaj tutaj dotarłem, bo, bo tak naprawdę to jeden z, z jaśniejszych punktów dzisiaj w mojej agendzie, bo tej, tej deszczowej chociaż powiem, bo po, pogoda nas nie rozpieszcza, ale cieszę się, że jestem dzisiaj z wami i trzymam kciuki za całą drużynę. Idziemy po zwycięstwo.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Kończy się bardzo trudna kadencja samorządu. Nie zawaham się powiedzieć, że najtrudniejsza w historii polskiego samorządu, bo pandemia, wojna w Ukrainie i to, co najgorsze, co mogło się przydarzyć samorządowcom, antysamorządowy rząd utrudniający nam każdego dnia realizowanie naszych zadań, naszą pracę na rzecz mieszkańców naszych miast, miasteczek i wsi. I mimo tych wszystkich trudności, proszę Państwa, udało nam się zrealizować wiele fantastycznych projektów społecznych. Zrealizowaliśmy wiele inwestycji wynikających z potrzeb naszych mieszkańców. Po prostu powiem jednym zdaniem. Daliśmy radę, nie poddaliśmy się. Rzetelnie realizując nasze zadania, wkroczyliśmy w ten trudny czas, bo za kilka już tygodni kolejne wybory, siódmego kwietnia. I proszę Państwa, chcę zdeklarować, że z równie dużą siłą, zaangażowaniem, determinacją razem z moją drużyną zamierzamy wygrać te wybory. Chcemy kontynuować to wielkie dzieło pracy na rzecz Kołobrzeżanek i Kołobrzeżan. I mogę Państwu obiecać, że mamy naprawdę wiele fantastycznych projektów, o których już wkrótce Państwu opowiem, bo dwudziestego trzeciego lutego zapraszam wszystkich Państwa na konwencję wyborczą i wtedy zaprezentuję drużynę, z którą zamierzam pójść siódmego kwietnia po zwycięstwo.
Szanowni Państwo, naprawdę jestem bardzo dumna, że jestem jedynką w okręgu tak bardzo szczególnym, ale ta, te ostatnie lata pokazały, że tam są również fantastyczni ludzie, z którymi naprawdę bardzo dobrze się współpracowało, mimo tego ciężkiego okresu poprzedzonego pandemią, a następnie wybuchem wojny. Jestem naprawdę dumna, że mogę pracować w województwie zachodniopomorskim, w zarządzie województwa, ponieważ widzę, jaki mogę mieć wpływ właśnie na te najmniejsze samorządy. Jadąc do wsi, do maleńkich miejscowości, ja słyszę realnie od mieszkańców, jakie są ich potrzeby. I mogę z tego miejsca zadeklarować, że zrobię wszystko, abyście Państwo mogli po siódmego kwietnia równie czuć się bezpiecznie. Szanowni Państwo, mamy wspaniałą drużynę, co widzicie, wspaniałych, uśmiechniętych, pracowitych ludzi i zrobimy wszystko, aby siódmego kwietnia odnieść kolejne zwycięstwo. Już za kilka tygodni, na przełomie lutego i marca, będzie konwencja, gdzie Przedstawię Państwu wszystkich naszych kandydatów do Rady Powiatu i będziemy mogli Państwu przedstawić nasz program. A teraz bardzo proszę o zabranie głosu pana posła.
Szanowni Państwo, <clears throat> mam wrażenie, że jeszcze wszyscy myślimy, jesteśmy myślami przy wyborach piętnastego października. Do dzisiaj obserwujemy te zmiany, które tak trudno i ciężko przychodzą w naszym parlamencie. Zmiany w prokuraturze, sądownictwie, w mediach publicznych, w spółkach Skarbu Państwa, ale przed nami wybory samorządowe, wybory, które mogą być jeszcze bardziej ważne niż te dotychczasowe. Wybory, które zdecydują o wyborze władz samorządowych, właśnie tych wszystkich szczebli, które są najbliżej ludzi, najbliżej Polek, Polaków, najbliżej naszych wszystkich problemów. Jak wybierzemy dobre osoby, dobrych włodarzy, życie będzie inaczej wyglądało niż wyobrażał sobie to PiS przez osiem lat. Chcielibyśmy, aby Polska była i samorząd, i te nasze małe ojczyzny, miasteczka radosne, uśmiechnięte, żeby ludzie się lubili, szanowali, żeby nie było tych podziałów. Dlatego też proszę, wybierzmy te osoby, które to gwarantują. Z mojej strony Marek Hok, parlamentarzysta, będę na pewno z całego serca robił wszystko, aby nasi kandydaci, kandydaci na prezydenta, pani Anna Mieczkowska, kandydatka do sejmiku, Ania Bańkowska i wszyscy pozostali kandydaci do miasta, do powiatu uzyskali jak najlepsze wyniki. Idziemy po zwycięstwo, idziemy po radość, idziemy po uśmiechniętą Polskę. Wszystkiego najlepszego.
Jeszcze nie tak dawno, piętnastego października, to wy wspieraliście mnie, a ja dzisiaj wspieram was. Ciebie, Aniu, ciebie, Aniu, wszystkich kandydatów do Rady Miasta, do Rady Powiatu. Wiem, jaka to ciężka praca przed nami, przed wami, bo wiele lat, od trzydziestu lat w samorządzie jestem i co kilka lat trzeba było się sprężać. Powiedziałbym tak, starczy tych rządów PiSu? Nie, ich już nie ma. Ale to się nie powinno zadziać. Oni nam zniszczyli Polskę. A budową, dobrą budową tej Polski to były samorządy. Wszyscy wiemy o tym. Od małego samorządu do dużego samorządu. Taka mocna podstawa żelbetowa. Oni próbowali skruszyć to, ale my się nie dawaliśmy. I dlatego też niszczenie tej Polski zostawmy już z boku. Wspierajmy samorządy, które niedługo będą w nowym wydaniu, na czele z prezydent Anią Mieczkowską, Anią Bańkowską, radnymi naszymi, którzy będą w mieście i w powiecie, ale wspierajmy bardzo mocno nasz rząd. Oni nie mają łatwej pracy, absolutnie. Tyle jest do sprzątania, że aż się boję o to wszystko, ale codziennie coś się ukazuje niedobrego. Złodziej na złodzieju, nepotyzm na, na nepotyzmie. Co prawda Morawiecki nogę złamał. Ja mu nie współczuję. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, kończymy pierwszą część konferencji. Wszystkich gości z tyłu proszę o przejście i zostaje, zostaje pani prezydent, pan senator, pan poseł, pan marszałek, pani Ania Bańkowska i rozpoczynamy briefing prasowy z możliwością zadawania pytań. A, a gości proszę o zachowanie ciszy, żeby tutaj konferencja mogła przebiegać w skupieniu.
Szanowni Państwo, jesteśmy do Państwa dyspozycji. Jeżeli ma, macie Państwo jakieś pytania, bo tego nie, nie, nie przewidzieliśmy.
Nie wstydźcie się.
Wszystko powiedziane.
Dziękujemy bardzo.
To może ja jednak zapytam, bo niedawno pani prezydent podsumowała tę kończącą się kadencję. Chciałam w związku z tym spytać, czy możecie państwo jakoś tak krótko określić miejsce, z którego startujecie do tej kampanii wyborczej. Jaki to jest moment i jak będzie w związku z tym ta przyszłość prognozowana?
Pytanie jest następujące, że było podsumowanie, z jakiego, z jakiego, miejsca startujemy, jak rozumiem, podsumowanie kadencji,
Z jakiego miejsca startujecie?
To może ja pozwolę sobie z pozycji prezydenta miasta. Szanowni Państwo, to tak nie działa, że coś skończyliśmy, coś zaczynaliśmy. To jest kontynuacja. Podsumowałam pięć lat trudnej pracy na rzecz naszych mieszkańców, ale bardzo owocnej, bardzo konstruktywnej współpracy przede wszystkim z moimi partnerami politycznymi, przede wszystkim z moimi koleżankami i kolegami, którzy pracowali ze mną w klubie w Radzie Miasta. Ale my wciąż realizujemy, bo kontynuujemy wiele projektów, które rozpoczęliśmy, planujemy kolejne. Mamy przygotowany program, kolejny program na następnych pięć lat. Ja Państwu sprawozdałam się, powiem tylko tyle, że zrealizować tak trudny program w tak wielkim procencie, w tak, z tak dużym zaangażowaniem i jeszcze dodatkowo wiele innych zadań, naprawdę nie było łatwo, ale daliśmy radę, a to wszystko dzięki współpracy i zrozumieniu ze strony moich po prostu koleżanek i kolegów. Dzisiaj ruszamy do pracy i mam nadzieję, że mieszkańcy dostrzegą to, że przez wszystkie te lata, przez ponad pięć lat pracowaliśmy równym tempem, z równym zaangażowaniem, z równą determinacją. Niczego nie robimy teraz więcej, po prostu realizujemy swoje zadania. Spotykam się w swoim dniu codziennym, w swojej codziennej pracy z mieszkańcami, tak jak dotychczas spotykałam się. Realizujemy projekty inwestycyjne, przygotowujemy projekty społeczne, kolejne programy zdrowotne, kolejne programy, które pomogą w tej trudnej rzeczywistości odnaleźć się seniorom, ale również rodzinom wielodzietnym, więc życie toczy się miarowo. Nie dzielę tego czasu na koniec kampanii, na początek kampanii czy koniec kadencji. Podsumowałam i robimy dalej tyle, ile zdążymy do siódmego kwietnia. Jeśli mieszkańcy zdecydują się, to kontynuowali będziemy po siódmego kwietnia, a mam takie przeczucie, że tak właśnie będzie.
Ja może spróbuję też kilka zdań dołożyć z punktu widzenia naszego regionu. Proszę mi wierzyć, ja sporo, sporo zawodowo podróżuję, zarówno po Polsce, jak i po Europie. No, takie szczęście, że, że nie tylko mieszkańcy doceniają moją pracę na Pomorzu Zachodnim, ale też, jak Państwo wiecie, jestem prezesem Związku Województw R P, a więc takim primus inter pares pomiędzy wszystkimi marszałkami, w związku z tym z wszystkimi swoimi kolegami marszałkami jestem no, w be-, be-, bezpośrednim kontakcie i często, często ich odwiedzam, jak również, jak Państwo wiecie, w Brukseli, w Europejskim Komitecie Regionu jestem członkiem prezydium, więc też mam sporo, e, sporo kontaktów międzynarodowych. I mogę Państwu zapewnić, że wszystkie osoby, które były tutaj kiedyś albo które w ogóle tutaj nie były, a przyjechały tutaj po raz pierwszy w ostatnich kilku latach na Pomorze Zachodnie, również tutaj do Kołobrzegu, bo tutaj też często organizowaliśmy różnego rodzaju nawet międzynarodowe konferencje, są pod niesamowitym wrażeniem tego, co tutaj widzą. Ja mam takie głębokie e, poczucie tego, że my to wszystko zbudowaliśmy sami. E, rękami, rękoma samorządowców. Za mną stoją ludzie, którzy wszyscy, niezależnie od tego, czy są dzisiaj posłami, e, czy senatorami, to są ludzie samorządu. Oni z samorządu wyrośli i m- mogą potwierdzić. My to wszystko na Pomorzu Zachodnim zrobiliśmy nie dzięki jakimś łasce rządu, ale dzięki własnej pracy tu na dole, ciężkiej pracy naszych mieszkańców, ciężkiej pracy naszych samorządowców. Zbudowaliśmy piękno tego regionu od podstaw. Zbudowaliśmy gospodarkę tego regionu od podstaw. Zbudowaliśmy ofertę turystyczną fantastyczną od podstaw. I dzisiaj naprawdę e, trudno, e, znaczy nie trudno o komplementy wobec Pomorza Zachodniego, e, ale to jest efekt właśnie pewnej kontynuacji, pewnej wizji, e, którą mamy i którą realizujemy w różnych miejscach, bo nie ma silnego regionu bez pięknego Kołobrzegu. Nie ma pięknego Kołobrzegu bez dobrej współpracy pomiędzy nami, więc to, co na pewno jest naszym e, dużym atutem, to jest doświadczenie, to jest wiarygodność. Państwo mogą rozliczyć nas z każdego słowa, które pięć lat temu obiecywaliśmy. E, I to jest kontynuacja. Dzięki temu głęboko wierzę w to, osiągniemy sukces siódmego kwietnia, ale też będziemy mogli dać kolejne obietnice, które na pewno zrealizujemy. Czy jeszcze jakieś pytania?
Jaki w takim razie jest pomysł na kampanię?
Pomysł na kampanię jest tak, jak powiedziała pani prezydent, być z mieszkańcami. My oczywiście, my oczywiście będziemy, będziemy widoczni na plakatach, będziemy widoczni pewnie na banerach, na billboardach, pewnie w Facebooku i internecie. Ale to, co jest jednak takie najpiękniejsze w kampanii, to jest to, że kampania zawsze daje pretekst do tego, żeby spotkać jeszcze więcej ludzi. My wtedy musimy Mówię to jako doświadczony samorządowiec już z ponad dwudziestoletnim stażem. Trochę na chwilę odłożyć sprawy zawodowe na bok. Oczywiście staramy się robić to jak najmniejszym kosztem, ale jednak wtedy musimy więcej e, czasu spotkać z ludźmi, e, rozmawiać z ludźmi, a więc jest to lepsza okazja do tego, żeby, e, do tego, żeby usłyszeć, jakie oni mają pomysły, jakie oni mają problemy, jakie również mają do nas, do nas pretensje, bo, bo nikt nie jest nieomylny. My z wielką pokorą podchodzimy do tych wyborów. To, że ogłaszamy, że wygramy, to jest nasza głęboka wiara, ale to jest, nie jest absolutnie ignorancja, tylko to jest efekt tego, że, że czujemy się wiarygodni, ale chcemy w czasie tej kampanii słuchać ludzi i na pewno pozyskiwać kolejne pomysły do rozwijania tak Kołobrzegu, jak i Pomorza Zachodniego. Proszę bardzo, coś zanika wyszło.
Tak? <laughs> Słabe baterie. Ale na pytanie, jak się będzie kampanię robiło, my z panem posłem ostatni okres intensywnie to robiliśmy, bo co cztery czy pięć lat to się zapomina, hmm, co tu robić, nie, żeby wygrać. To chyba dobrze zrobiliśmy, że wygraliśmy, ale na pewno, tak jak marszałek mówił, Olgierd, blisko ludzi, banery, ulotki. Nie za dużo, nie przesadzać, bo ludzie też widzą, że jak za dużo, a skąd tą kasę wziął, nie? Ale taka jest prawda. Rozmowy na rynku, nie na rynku. Ja pamiętam, jak na dożynki jeździłem, ile ja się natańczyłem, nie? Ale, ale tak trzeba. <laughs> I to, co mogę powiedzieć, to będę podpowiadał i będę wspomagał nasze koleżanki i kolegów.
Będziemy sprzęt. Dziękujemy bardzo serdecznie tym optymistycznym akcentem, że uratował Mirek ten mikrofon. Zakończymy, bo jeszcze Janusz czymś rzuci cięższym. Janusz, zostaw publicę, zostaw.
Ja ze swojej strony bardzo serdecznie chciałbym podziękować mediom za przyjęcie zaproszenia na dzisiejsze spotkanie i, i widzimy się na kolejnych eventach, na kolejnej drodze naszej kampanijnej, na konwencjach programowych, więc do zobaczenia.
Chodźcie, zrobimy sobie jeszcze wspólną fotkę taką. Przemek, zrobisz nam fotkę?
Bardzo Państwu dziękuję.